Na tym wstępie chciałbym wam powiedzieć, zostawcie łapę w górę, zjedźcie tam na dół, chyba wiecie gdzie, na dół i ten. I zostawcie łapę w górę i suba z dzwonem, walnijcie tam i przyspamcie, jak to Rafa mówi, łapką w górę. No i zaczynamy. Pierwszym elementem, znaczy, no nie elementem, tylko pierwsze skiny. Bo to jest o skinach. Ten skin chyba był, czyli on powraca. Tego kilof mam posiadany za darmo. Od Epika chyba dostałem. Ten, no on powrócił i no i są dwa style. No jest taka bez czapki i z czapką. O, to Hexo zawsze nosi taką. No i są właśnie ochroniarze, które no są, ja sobie kupię chyba. Dobra, ja kupię ten cały pakiet. Albo nawet kupię ten pakiet. Nie, na ten pakiet mnie nie stać. Ale kupię sobie 1000 fałdolców za 28 zł. No, trochę drogo jest. No i widzimy się zaraz. Jeszcze jedna oferta, która powróciła chyba. No, ona powróciła. Jest za 28 zł też. Ją też można by było kupić. Ona jest fajna. Byśmy mieli dwa skiny. Czyli ten skin i ten skin. Dobra, no i co tu jeszcze powróciło? To chyba. No i nie wiem. Turniej. Ale pamiętajcie, że wow, wow, wow. Sorry za stuknięcie, ale na teraz, dzisiaj się zaczyna 5 dni do sezonu i właśnie będziemy w tym sezonie będzie właśnie no będzie live'ik.